Wielkie zamknięcie magazynów na terenie całej Polski. No, mieszkamy w Polsce. Niekompletne zestawy telefonów bez ładowarek słuchawek rozdawane są za darmo. W związku z zaistniałą sytuacją, nie wiadomo jaką sytuacją, wystarczy odwiedzić stronę dystrybutora i zgłosić się poprzez formularz kontaktowy, aby mieć możliwość odebrania <laughs> telefonu pewnie całkowicie za darmo. Oferta limitowana do końca zapasów. Proszę bardzo. I tutaj mamy tych wszystkich zadowolonych. Tu ten to wygląda jak jakiś piłkarz. Jo. Tutaj też, nie no, skoro ci już wzięli, no to trzeba chyba tam skorzystać z tego, prawda? Gratulacje. No nie ma za co jeszcze, bo jeszcze nic nie dostałem. Odbieram telefon. Odbieram telefon tego iPhone'a XS, tak? Albo 10S, jak to woli. Mój bon. Lata. Dalej. Którego chcemy? No iPhone'a chcieliśmy, nie? Przeglądanie internetu. Do czego ja bym chciał? Do przeglądania internetu. Analizują. Potwierdzam. Dobra, no. Wpiszemy im. Okej. Potwierdzam. Potwierdzam wszystko. Idę dalej. Dobrze. Tutaj wpisujemy swoje dane. Wszystkie dane wpisujemy. Dalej, dalej, dalej. Wiadomo, to chodzi o wyłudzenie danych, ale właściwie 20 sztuk do rozdania, tylko 20 i tak mało czasu, to nie wiem, może ja bezpośrednio. Nie sponsoruję ani w żaden sposób, nie jest związane z serwisem. Dobrze, sprawdźmy sobie tutaj, kto chce od nas wyłudzić dane. Tu mamy jakiś M-Line, usługodawca, tak, jest numer KRS-u, w Smolcu przy ulicy Głównej. Nie no, na głównej ulicy w Smolcu to wypas, także bogata siedziba. No mamy w Smolcu przy ulicy Głównej jakąś firmę M-Line i komentarz: radzę wszystkim zgłosić sprawę do głównego inspektora danych osobowych. Ale nie, no to przecież nie o to chodzi. Dobrze, co dalej? Wydanie konkursu. Które to wydanie konkursu jest? Nie wiadomo, które to jest wydanie konkursu. Tutaj mamy więcej, jakieś systemy operacyjne, no to postarali się. Konkurs, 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 rejestracja uczestnika. Dalej, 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 dalej. Zobaczmy, co my tutaj mamy, co oni chcą. Adres e-mail, imię, nazwisko, adres zamieszkania, datę urodzenia, płeć, numer telefonu komórkowego, stacjonarnego, domenę wejścia do serwisu, adres IP, z którego uczestnik brał udział w konkursie, czas rejestracji w konkursie, dodatkowe pytania w ramach ankiety tematycznej. Czyli tam podejrzewam, znaczy nie podejrzewam, bo już to sprawdzałem. Do kiedy masz samochód ubezpieczony, gdzie masz samochód, inne takie pytania, żeby później pohandlować tymi danymi.
Teraz tutaj tak, administratorem jest usługodawca, ma zgodę na przetwarzanie marketingowych, handlowych, przeprowadzenia konkursu, kontaktu z uczestnikami, analiz, integracji danych, analiz przeprowadzenia badań, administratorzy danych. Proszę bardzo. Tu mamy jakąś firmę M-Line. I teraz tak, obecnie administratorem danych osobowych użytkowników serwisu M-Line oraz. Proszę bardzo. Mamy listę firm. Mobile, Business to Business, IT Investment, Tarsageo, Tarsago Polska, Digital Contact, Neocraft. O ile tego wszystkiego jest. To tylu, tylu będzie później zawodników mieliło te wszystkie dane, prawda? I dostaniemy konkursy i nie wiadomo co tam jeszcze. Dane wybranych uczestników udostępniane do jednorazowego wykorzystania dla. Dodatkowo, o, nawet do Torunia na szosę Bydgoska. Czyli tylu będzie mielić nasze dane, prawda? Jeśli damy się nabrać na jakieś tam wiadomość polska, prawda? Co my tutaj mamy jeszcze? 8 użytkowników. Utworzenie strony 7 maja. Dzisiaj mamy 8 maja. Efekty przekazania danych, tych świadomie przekazanych, jak i tych, które są potencjalnie od razu wyłudzone. Mamy praktycznie od razu. Zainstalowało się coś, jakiś trace RT, exe. To co? Śledzenie adresu IP, tak? Nawet kiedyś sobie pisaliśmy, i to całkiem niedawno, jakąś pracę na ten temat, z tego co pamiętam, czyli adres IP, już wiemy, w jaki sposób adres IP przechwytują, co się po prostu zainstalowała przy okazji wypełniania ankiety jakaś aplikacja. Co to może być? Może to być śledzenie, na razie to pewnie śledzenie wstępnie, przechwytywanie danych, modyfikacja, podrabianie. Tutaj nam akurat konkretnie co to chciało zrobić. Właśnie ochroniliśmy Twoje hasła. Zablokowany dostęp programu do haseł w Twojej przeglądarce Google Chrome. Proszę bardzo, takie są efekty. Efekty wyłudzania danych. Część podasz świadomie, a resztę Ci wezmą. I tyle. Program antywirusowy, który się pomylił. Mamy tak, ponad 5000 nowych telefonów do rozdania, zamknięcie magazynów w całej Polsce. Całkowicie za darmo. Ok. Gratulacje. Wybrany do odebrania nowego iPhone'a XS całkowicie za darmo. Jedziemy dalej.
Apple nie sponsoruje, nie jest w żaden sposób związany z serwisem. No trudno, nie sponsoruje. Aha, skoro ten nie sponsoruje, to weźmy sobie Samsunga. Prestige, niech będzie Prestige, media społecznościowe, ok. Dobrze. I tutaj mamy tak, regulamin. Cyk, regulamin. Jeszcze raz, co tutaj się będzie działo szczegółowo. Mamy tak, adres IP, z którego uczestnik brał udział w konkursie. No, mój program antywirusowy zinterpretował to w ten sposób, jako próbę wyłudzenia haseł z przeglądarki Chroma. Dziwne. Trzeba zmienić program. Widocznie się pomylił tutaj. Dane osobowe. Aha, to oni są od razu tym inspektorem ochrony moich danych osobowych, tak? Skoro są administratorem. Bardzo fajnie. Plus tych tutaj 14 dodatkowych, które będzie je mieliło. Aha, ciekawe, czy tutaj później trafi to do pana Sławka, który z mamusią prowadzą też dobrą firmę. Gdzieś tam, gdzie to było? Chyba w Dąbrowie Górniczej. A to za chwilę też pokażę, bo nie żebym się pastwił specjalnie nad kimś, ale najpierw kwiaty, później szantaż, także zobaczymy. Tutaj widziałem coś takiego, nie będę tego teraz szukał, że są wyjątkowo wrażliwi, jeśli chodzi o jakieś szkodliwe oprogramowanie, jakby ktoś chciał im podesłać czy spam, czy w jakieś rzeczy niedozwolone robić, nie wiem. No to niech sobie zainstalują program antywirusowy. No trochę sporo tych skryptów jest tutaj na tej stronie. A co to za firma była? Tutaj mamy jakąś firmę M-Line od baz danych, tego typu rzeczy. Z drugiej strony tak się zastanawiam też odnośnie chociażby tej firmy tam, co pan Sławek z mamusią mają. Skoro się prowadzi rzekomo poważną działalność, a jak sama nazwa firmy wskazuje, jakaś tam Media Kontakt czy coś, sama nazwa firmy znowu wskazuje, że kontakt z tą firmą jest niemożliwy, bo kilkadziesiąt razy próbowałem się połączyć i to chyba od 18 lutego, a wtedy jeszcze nie było żadnej epidemii. Co my tutaj mamy? Tutaj mamy jakiś numer KRS-u, kontakt. Tutaj jeśli mogę coś doradzić, to ten numer KRS-u jest tutaj błędny. Ta siódemka jest tutaj niepotrzebna. Ten jest prawidłowy. To tak odnośnie przetwarzania danych chciałbym powiedzieć jeszcze. A za chwilę sobie przejdziemy do tego, co się później może chociażby z takimi danymi dać, już abstrahując od wyłudzania haseł. Ja rozumiem, program antywirusowy się pomylił. Proszę bardzo, co tutaj dostaliśmy z okazji walentynek dnia 16 lutego, czyli 2 dni po. No, ktoś nam przysłał pocztę z kwiatami.
Tak wstępnie rzuciłem na to okiem, mówię, moja siostra ma taki zwyczaj, która szerokim łukiem omija nasz wspaniały kraj, to Moskwa, to Berlin i tak wysyła sobie pocztę z kwiatami, tak, tak, to jest jej zachowanie. Ale tutaj jakieś widzę, kocham cię, no tacy wylewni, to my nie jesteśmy. Żeby się dowiedzieć, od kogo to mamy, mamy wysłać SMS-a tutaj na numer 72847, dostaniesz na telefon. I tutaj jest coś takiego, 2,4ZLREGPL. To chyba o to chodzi, że w Polsce jest stawka VAT 20%, a to reszta to jest adres strony internetowej. No jak tam się zalogujemy, prawda, na te regulaminy, to będzie jakiś serwis ezoteryczny, z którego zrobi się serwis erotyczny nagle i będzie też nazwa firmy. Nazwa firmy, tak jak wcześniej wspominałem, jest Media Kontakt. Kontakt z firmą jest niemożliwy. Kilkadziesiąt razy próbowałem nagrywane rozmowy, to znaczy nagrywane, z automatem raczej. Ale później co mnie zbulwersowało, bo chciałem dowiedzieć się, to jakiś górnik transwestyta mi przysłał te kwiaty, czy co. Ale później kolejna rzecz mnie zszokowała. 26 marca otrzymałem kolejnego SMS-a z tej firmy. Pytanie do abonenta. Czy chcesz nadal otrzymywać wiadomości SMS z ofertami? Ja chcę. Przecież nigdy na to nie wyraziłem zgody, w szczególności pod tym numerem telefonu. Odpowiedz nie lub tak, wtedy przestaniemy pisać. No co to kurwa jest, szantaż jakiś? To ja mam teraz znowu, tu już się dowiedzieli, że w Polsce jest stawka VAT-u 23%, bo jest 2, przecinek, tutaj jest dalej adres strony już, 46ZLREG.pl, to tak, żeby ukryć informację o kosztach jest specjalnie zrobione. To jest szantaż, to ja mam teraz napisać, że nie chcę, tak? I zapłacić za to 2,46? No coś chyba jest nie tak. Dodatkowa kwestia, jak się zapoznałem z tymi różnymi, różnistymi regulaminami na tej stronie tutaj, w ogóle jest strona, która się faktycznie tak nazywa re-e-gpl, jeszcze jest strona druga r-egpl, jakby ktoś się pomylił przy wpisywaniu, jest zdublowane. Adresy są. Tam jest taki zapis w regulaminie, że jak cokolwiek napiszesz, czyli jak napiszesz jakiegoś SMS-a na to, zgadzasz się jednocześnie na otrzymywanie SMS-ów później już płatnych, czyli jak oni ci za sam fakt, przynajmniej tak to zinterpretowałem te zapisy i pewnie to o to w tym chodzi, skoro ktoś robi taką popelinę i dziadostwo po prostu.
Że kolejne SMS-y będą już płatne, a wysłanie SMS to jest zgodą. Taka była moja interpretacja i zapewne takie było też założenie, prawda? Tam różne firmy były obsługiwane i firma Tesco w związku z brakiem możliwości dodzwonienia oraz kontaktu tutaj z tej firmy, która wysłała tego SMS-a lub za sprawą której ten SMS do mnie trafił. Tam widziałem, jak jeszcze obsługiwali Tesco. Pozwoliłem sobie również zadzwonić do tego Tesco, bo na zapowiedziach jakieś były informacje o konkursach, Last Baby, Tesco. Zadzwoniłem sobie do Tesco w sprawie konkursu Lost Baby, że straciłem, zgubiłem dziecko na terenie sklepu i BMW mi się należy, a nie mogę się dodzwonić do firmy, która konkurs organizuje, prawda? Fakt, znali taką firmę. Więc po raz kolejny się pytam, albo się robi dziadostwo i popelinę, albo się zajmuje poważną działalnością. Bo albo, albo, no należy się chyba zdecydować na coś.